Biblia Tysiąclecia, Nowy Testament, Apokalipsa Świętego Jana. A czwarty wylał swą czaszę na słońce i dano mu władzę dotknąć ogniem ludzi. I ludzie zostali dotknięci wielkim upałem i bluźnili imieniu Boga, który ma moc nad tymi plagami, a nie nawrócili się, by oddać Mu chwałę. Najcieplejszy dzień w historii.
Jak podaje Crazy Nauka, wtorek czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku był najgorętszym dniem na świecie, jaki do tej pory odnotowano. We wtorek czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na Ziemi było najgoręcej od początku prowadzenia pomiarów, średnia globalna temperatura wyniosła siedemnaście i osiemnaście setnych stopnia Celsjusza. Tak, wczoraj padł absolutny rekord naszych czasów.
Najgorętszy dzień w historii pomiarów na Ziemi. Najgorętszy dzień. trzeciego lipca. Najgorętszy dzień w historii. Pobity rekord. Rekord temperatury na świecie pobity. Badacze biją na alarm. To najgorętszy dzień w historii. Mają paść kolejne rekordy. Ziemia płonie. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony mówi Olaf. Witam w krótkim programie Raport Jasnowidza. Dzisiaj tylko raportuję jedną sprawę, czyli właśnie tą apokaliptyczną temperaturę, czyli najgorętszy dzień w historii Ziemi, czy raczej w historii pomiarów, które wiemy, że są od dziewiętnastego wieku. Ponieważ jest to raport jasnowidza, chciałbym przypomnieć ostatnie poczucia jasnowidza, poczucia, które zapisuję w formie es em esów i publikuję je na społeczności, na internecie, czy po prostu są zawsze dostępne w komórce, która jest przy mnie i do wglądu. Tutaj widzimy niedziela czwartego czerwca, poczucie idzie susza, w tym roku się zacznie lub zacznie się jej dostrzeganie. Przygotuj jakieś zbiorniki, jakieś butelki na wodę, sto litrów na dwa miesiące. Niecałe dwa miesiące. To takie poczucie ciekawe, po prostu gdzieś jakoś naszło mnie, że idzie jakaś taka większa susza niż normalnie, no i już tutaj można powiedzieć, że to, co widzimy, to Apokalipsa się po prostu realizuje <laughs> i tyle. Tak to wygląda. Spójrzmy dalej jeszcze. Tu jest dziewiątego kwietnia, czyli jeszcze wcześniej poczucie, to jest w rozmowie z Pawłem. Niedziela dziewiątego kwietnia osiemnasta piętnaście. W rozmowie na pytanie, gdzie nastąpi atak na zachodzie, na zachodnie wybrzeże, na Kalifornię może, to takie dziwne skojarzenie mnie naszło, jakbym poczuł takie słowo sun. I teraz zastanawiałem się właśnie, czy to znaczy sun jako słońce, czy to San jako miasto San Francisco. Tutaj też napisałem, tak, że jest takie miasto jak San Francisco, ale też może oznacza to po prostu słońce. A drugie pytanie, czy to będzie naturalne, czy przez człowieka spowodowane? I wtedy mocne zdziwienie, że to będzie naturalne. A wcześniej obstawiałem, że może Chiny, czy jakieś regulacje pogody, czy coś takiego, że to będzie sztuczne, a to jednak naturalne. No i to, co widzimy teraz, to no, chyba jest to naturalne, tak by można byłoby powiedzieć. I skończmy tego es em es-a. I wtedy mocne zdziwienie, tak, po czym po, powiedziałem, że siedemdziesiąt procent, tu jest akurat pomyłka, bo chodziło <clears throat> o siedemdziesiąt stopni, tak, chodziło o siedemdziesiąt stopni, co potem dalej widać, tylko tak mówię od razu, po czym powiedziałem siedemdziesiąt stopni, ale od razu poczułem, że to za dużo, że może się sześćdziesiąt stopni, ale traktujmy to symbolicznie, bo chodzi o to, że po prostu będzie bardzo gorąco, bardziej gorąco niż w przeczuciu pięćdziesiąt stopni nagle. No, a tam jest kolejne poczucie, Pan już bełta narody, ale to już zostawmy na chwilę obecną. A to jest właśnie to dawne poczucie dane rok temu, w środę dwudziestego lipca o dziewiętnastej czterdzieści dwa, rok temu. Nagłe poczucie, poczucie na przyszłość z pogodą, ale to na przyszłość, bo wtedy realizowało się poczucie na tamten rok. Na tamten rok było idealnie trafione poczucie z pogodą w zeszłym roku i dwa lata temu tak samo, a tutaj jakby od razu poczułem, co będzie za następny rok. I tu jest poczucie na przyszłość z pogodą. pięćdziesiąt stopni nagle. To znaczy, że kiedyś będzie, znaczy, no być może w tym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, a może w dalszej przyszłości, ale nie wiem, mam nadzieję, że to się zrealizuje w tym roku, to będzie szybsza realizacja poczucia. pięćdziesiąt stopni nagle, to znaczy się, że kiedyś będzie pięćdziesiąt stopni i że stanie się to nagle. To jest istotne, bo, bo to będzie odróżniało to zjawisko od innych zjawisk. No a to jest to, co widzieliście w intro właśnie. A czwarty wylał swą czaszę na słońce i dano mu władzę dotknąć ogniem ludzi i ludzie zostali dotknięci wielkim upałem i bluźnili imieniu Boga, który ma moc nad tymi plagami, a nie nawrócili się, by oddać mu chwałę. To jest istotne, bo to jest cała kwintesencja, tak? Nieważne są te plagi, nieważne jest to wszystko, ważne jest, jak człowiek się do tego ustosunkowywuje, czyli czy się nawraca, czy nie.
No i tyle. To słuchajcie, to co? To może skończę audycję. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Nie będę zabierał Wam więcej czasu. Stęskniłem się za Was. Dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądacie. Mam nadzieję, że program się Wam podoba. I zapraszam, jak się uda, to będę robił codziennie, ale widzicie, raz jest przerwa miesiąc czasu, raz, raz jest dwie audycje każdego dnia. Dobra, dzięki za uwagę, trzymajcie się z Panem Bogiem, czytajcie Pismo Święte i niech Pan Bóg Wam błogosławi. Hej! Drogi widzu, jeśli podczas słuchania tego materiału poczujesz, że ta cała praca ma sens i najdzie Cię natchnienie, by odwdzięczyć się, pod każdym filmem znajdują się namiary do przelewu. Wszystkim dotychczasowym darczyńcom bardzo dziękuję. Każda kwota jest na wagę złota. Wszystkie znajdujące się tutaj wizje i poczucia są darmowe, a każdy datek jest wolną wolą każdego z Was. Bardzo dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie, z Panem Bogiem. Hej!